Hej, zapraszam Was dzisiaj na haul domowy. Pokażę Wam różne gadżety, które kupiłam do dekoracji mojego wnętrza. Słuchajcie, na tym tle najczęściej nagrywam, co widzicie z tyłu. No i staram się coś tam zmieniać. Kupiłam trochę też świątecznych gadżetów, bo już myślę o świętach, żebyście mogli fajne tło widzieć. To może zacznę od mojej mini choineczki. Słuchajcie, tak się ona przedstawia. Tak wygląda. Nie chciałam takiej standardowej choinki, stwierdziłam, że ona będzie fajnie wyglądała w tle. I ona jest z Pepco za 30 zł. W środku ma światełka, jest zrobiona z jasnego drewna, wręcz białego, a może to jest nawet pomalowane, nie wiem. I do tego przyczepione są cekiny w kolorze srebrnym, trochę mi one podpadały podczas transportu, no ale nic. Już Wam pokazuję, jak ona wygląda, jak będzie się świeciła. Tutaj może tego nie widać, jak do tyłu to wezmę, o, to może tak. Więc jako tło mam nadzieję, że będzie fajnie się prezentowała. Zaczynamy już świąteczny okres. W Pepco kupiłam również taki świecznik. Słuchajcie, za 10 zł. Wygląda, jakby był zrobiony z kartonu, z takiej płyty. W środku jest właśnie taki szklany pojemnik, żeby to się tam nie zjarało. Serduszka, taki słodki. Fajnie wygląda wieczorem, ładne światło daje, także podoba mi się. I tak, jeżeli chodzi o świąteczne rzeczy, kupiłam też taką ozdobę. Są to takie patyczki biało-srebrne z takimi kuleczkami, wyglądają jak kulki śnieżne, jakoś tak mi się to spodobało. I jedna sztuka kosztowała 3 zł, kupiłam sztuk 4, sypie mi się z tego brokat, masakra, mam teraz całe nogi w brokacie, fujka. O, i wstawiam to, będę wstawiać to do jakiegoś wazonu i będę to z tyłu będzie tak stało. Myślicie, że to fajnie wygląda? Mi się wydaje, że tak. Byłam również w sklepie, który nazywa się Kik. Mnóstwo tam rzeczy mają. Jak weszłam kiedyś, to od razu wyszłam, ale jak się tutaj przyglądnąć trochę z bliska, to powiem Wam, że fajne rzeczy można tam znaleźć. Ja kupiłam coś takiego. Sweet Home, home is where the heart is. Słuchajcie, takie białe drewienko. Postanowiłam, że będę to z tyłu stawiać. Tutaj ma coś takiego i kminiłam, do czego to jest. Asia powiedziała, że to jest na książkę kucharską do kuchni. A nawet jest tak napisane z tyłu po niemiecku, bo to jest jakiś chyba niemiecki sklep. 20 zł to kosztowało. Wydaje mi się, że będzie też również ładne tło do filmów stanowiło. Takie deseczki. Te wcześniejsze gałązki, te białe, kupiłam w sklepie wszystko po 5 zł i zobaczyłam tam taki kominek. No nie wiem, czy będę w nim palić tutaj woski, bo jest jakiś taki mały i taki, no nie wiem, wydaje mi się, że szybko będzie się to wypalać, ale kosztował 3 zł. Taka sówka urocza, bardzo mi się spodobał. Także no nie mogłam tego nie wziąć. Aha, i jeszcze kolejny kominek, bo jak coś tam gadaliśmy o woskach, o kominkach, o świecach, to dużo osób mi napisało, że w Empiku są fajne. No i znalazłam taki w Empiku, kosztował 10 zł, ale okazało się przy kasie, że była jakaś tam promocja na niego i zapłaciłam za niego 7. Chyba będę musiała go mojej mamie oddać, bo się tak spodobał, a drugiego nie mogę znaleźć. Tutaj wosk już jeden był palony, jak widać.
A no zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. Jestem ciekawa. Jednak ta miska też jest trochę mała. Do wosku jest ok, ale do olejków no tak nie bardzo, więc szukam takiego z wielką, wielką michą. Wiem, że można dostać coś takiego w Yankee Candle, ale niestety nie chcę się 5 dych wydawać na kominek. Postanowiłam, że zrobię taki krótki haul, bo ja wiem, że wy nie lubicie haulów mieszanych, że lubicie wszystko oddzielnie pooglądać, także coś takiego. Powiedzcie mi koniecznie, czy podobają Wam się moje ozdoby do nowego tła i napiszcie, czy Wy coś kupiliście ostatnio ciekawego do dekoracji wnętrz. Może chcecie mi polecić jakiś fajny sklep w Warszawie, który ma takie fajne ceny w typu Pepco, na przykład super są akcesoria, a są naprawdę tanie. Także jeżeli Wam się podobało, dajcie kciuk w górę. Widzimy się w następnych filmach. Wbijajcie na mojego Facebooka, bloga, Instagrama. Do zobaczenia, pa pa!